Raper Smolasty ma nową dziewczynę. To znana modelka. Są razem na wakacjach. Smolasty wybrał się na egzotyczne wakacje ze swoją nową ukochaną. Pokazał zdjęcie z piękną dziewczyną na swoim Instagramie. Okazało się, że nową miłością muzyka jest bardzo znana modelka, była uczestniczka programu Top Model. Smolasty przez wiele lat był związany z piosenkarką Honoratą Skarbek. Rozstali się jednak w dwa tysiące osiemnastym roku. Przecinek kiedy Smolasty zaczynał robić coraz większą karierę. Później Smolasty związał się Blanką Stajkow, dawną uczestniczkę Top Model, która próbuje obecnie swych sił w branży muzycznej. A nawet rozważa swój udział w preselekcjach do Eurowizji dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ale i ten związek Smolastego należy już do przeszłości. Raper zakochał się w innej bardzo znanej modelce, która też stała się sławna dzięki programowi Top Model. Nicole przybyła do Polski z Włoch, aby wziąć udział w Top Model w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Dziewczyna jest pół Polką i pół Kamerunką. Urzekła jurorów swoją urodą. Dziewiętnastoletnia wówczas Nicole Akonhong miała pewien problem z akceptacją swojego ciała. W programie wyznała też, że otarła się o bulimię. Niewiele brakowało, by wygrała Top Model. Byłam bardzo blisko takiej dosyć poważniejszej choroby. Miałam takie ataki, gdzie wszystko jadłam. Mogłam jeść makaron, później frytki, później jakieś ciasteczka i później próbowałam wymiotować. Nawet jak czułam, że jestem pełna, to dalej jadłam i ludzie tego nie rozumieją, mówiła w programie. Choć Nicole nie wygrała Top Model, to jednak pracuje w wymarzonym zawodzie i wzięła udział już w wielu kampaniach dla prestiżowych marek. Obecnie Nicole nie ma żadnych problemów z figurą i zaburzeniami odżywiania. W ramionach Smolastego po prostu kwitnie. Nowej parze show biznesu życzymy jak najpiękniejszych chwil i miłych wakacji. Gala Fame M M A jedenaście nie była najszczęśliwsza dla Smolastego. Raper przeszedł operację. Teraz planuje powrót do oktagonu. Daniel Majewski na Fame M M A trzynaście. Z kim zmierzy się mąż Deon? Najmanowi puściły nerwy. Zaatakował swojego rywala w hotelu, wideo.